Ponad 30% mieszkańców gminy Dębica już zaszczepiło się przeciw COVID-19. Dlaczego warto się szczepić? Bo uchronisz siebie przed niebezpieczeństwem, bo uratujesz komuś życie, bo możesz, bo pomożesz zwalczyć pandemię na świecie, bo zyskasz spokój, bo szczepionki są bezpieczne, bo zostaniesz zbadany, bo dzięki Tobie szybciej wrócimy do normalności. Powrót do normalności oznacza odejście od maseczek, swobodne spotkania z rodziną i przyjaciółmi, powrót dzieci do szkół i rozwój ich kompetencji społecznych, dalszy rozwój gospodarki, ochronę miejsc pracy oraz szansę na nowe zatrudnienia, swobodny dostęp do basenów, siłowni, kin i teatrów, wakacje bez ograniczeń oraz poprawę jakości życia nas wszystkich. Szczepionki są najbardziej skuteczną metodą chroniącą przed zarażeniem różnymi chorobami. Ludzkość z powodzeniem korzysta z tej zdobyczy cywilizacji od kilkuset lat.
Dlatego, żeby nie chorować samemu, żeby nie mieć ciężkich objawów, żeby nie mieć powikłań, które nieraz trwają pół roku. Są bardzo przykre, ale trzeba szczepić się również dla swoich najbliższych, dla swojego otoczenia, dla koleżanek, kolegów z pracy, a czasami dla jakiejś babci, koleżanki czy kolegi, która może umrzeć z tego powodu.
Zapraszamy zawsze, wszyscy są mile widziani, serdecznie staramy się każdemu pomóc. Każdy może dzwonić, wszystkie osoby zapraszamy, nawet te osoby, które nie mają skierowań, wystawiamy na miejscu. Najważniejsze jest, żeby wszystkich maksymalnie szybko zaszczepić. Liczy się chęć ze strony pacjenta, a z naszej strony deklarujemy, że pomożemy do tego momentu, do kiedy trzeba będzie.
Już dziś zachęcam wszystkich do zaszczepienia się. Sam jestem zaszczepiony i moja najbliższa rodzina również się zaszczepiła.
Punkty szczepień na terenie gminy Dębica, Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej pod Jesionem w Zawadzie, w Gumniskach, w Paszczynie, w Pustkowie Osiedlu, Przedsiębiorstwo Podmiotu Leczniczego Elmet w Nagawczynie oraz Punkt Szczepień Powszechnych w Latoszynie.
Dodatkowo uruchomiliśmy wspólnie z dwoma OSP w Podgrodziu i w Pustkowie możliwość dowożenia mieszkańców do tychże punktów, także te możliwości są. Jeżeli ktoś tylko chce, ma taką możliwość i może skorzystać. Statystyka na dzień dzisiejszy wygląda tak, że około 30% mieszkańców jest zaszczepionych. Stanowczo to jest za mało, żeby można powiedzieć o jakimś takim wyniku i odporności społecznej tutaj gminy Dębica. Należy powiedzieć jasno, że dopóki nie przekroczymy pewnej granicy, no to ta zachorowalność w dalszym ciągu może rosnąć.
Jak zapisać się na szczepienie? Zadzwoń na całodobową i bezpłatną infolinię 989. Zarejestruj się elektronicznie poprzez e-rejestrację dostępną na pacjent.gov.pl. Skontaktuj się z wybranym punktem szczepień bądź wyślij SMS na numer 664 908 556 lub 880 333 333 o treści Szczepimy się.